Od samego początku był bardzo spokojnym, uśmiechniętym, wesołym chłopcem. Do momentu właśnie tego tragicznego dnia.
Wróciłem wtedy z pracy, to była godzina siedemnasta. Ja wyciągnąłem z samochodu między innymi pojemnik z granulatem ługu sodowego, który służy wielu z nas do, do, do udrażniania, prawda, rur. Postawiłem to w nieopatrznym miejscu, bo tutaj na tej ławie.
Córka zapytała się, czy Tymek może brać to do buzi.
Córeczki.
Ja wtedy w momencie przybiegłam, patrzę, a on już był po prostu cały. Już nie mógł wydobywać głosu, więc on już nie wydobywał głosu. Warga była już czarna, była.
Nazywam się Robert Kasprzyk. Jestem tatą sześcioletniego Tymoteusza, który z powodzeniem przeszedł operację, który najbardziej chciałby po prostu odłączyć się od tego wszystkiego, pozbyć się tych wszystkich rurek, kabli, które mu tu i ówdzie wystają, nauczyć się jeździć na rowerze i po prostu bawić się z dziećmi, ze swoimi rówieśnikami.
Być może dziś stajemy się świadkami przełomu w medycynie, rozpoczęcia nowej epoki w dziedzinie ludzkiej transplantologii. A nawet jeśli nie, to niewątpliwie jesteśmy obserwatorami naukowej podróży w nieznane, wyprawy odkrywczej, która wyruszyła stąd, z Instytutu Onkologii w Gliwicach.
Profesor Krzysztof Składowski.
Dwa zespoły zabiegowe, kierowane mądrością i pasją przez profesorów Adama Maciejewskiego i Sebastiana Giebla, obecnych tu moich współpracowników i przyjaciół, dokonały pionierskiego w skali światowej zabiegu transplantacyjnego u dziecka makabrycznie pozbawionego przez los dzieciństwa.
Do tego zabiegu przygotowywaliśmy się od ponad roku.
Profesor Sebastian Giebel.
Protokół, który dotyczy transplantacji komórek krwiotwórczych towarzyszącej transplantacji narządów szyi, opracowaliśmy mniej więcej dziewięć miesięcy temu. I od tego czasu czekaliśmy na dawcę. Jako że pacjent jest dzieckiem, znalezienie takiego dawcy nie jest łatwe. Wkraczamy z prośbą o taką decyzję w najbardziej dramatycznym momencie życia rodziców.
Oczywiście ani słowa nie powiem i nikt z nas nie powie na temat dawcy.
Profesor Adam Maciejewski.
No jedno, co można powiedzieć, to wyrazić ogromne podziękowanie i podziw dla rodziców, którzy w tak trudnej sytuacji, w takiej tragedii zdobyli się na to, żeby ofiarować te narządy, dać ten dar życia dla Tymka. Tu nie tylko ode mnie, całego zespołu, wszystkich zaangażowanych serdeczne podziękowanie i szacunek.
Narządy, które zostały przeszczepione, obejmowały nasadę języka, część gardła środkowego, gardło dolne, część szyjną przełyku, krtań, tchawicę, tarczycę, gruczoły przytarczyczne, mięśnie krótkie szyi, kość gnykową oraz wyspę skórną jako monitor żywotności.
Rzadko, inaczej staram się emocje trzymać na wodzy w pracy.
Ale w tym wypadku było to wyjątkowo trudne. Muszę powiedzieć, że samo pobranie szpiku od, od zmarłego chłopca było bardzo głębokim przeżyciem. A jak na salę operacyjną wjechał znieczulony pacjent, łzy mi stanęły w oczach.
No chyba po raz pierwszy, nie tylko mnie, ale całemu zespołowi trudno było wyłączyć te emocje i się pewnie nie do końca to udało. Pierwszy raz. Nie dość, że to dziecko, chociaż do tej pory zdarzało nam się dzieci operować i to nie kilka, nie kilkanaście. To poczucie rzeczywiście może nie ryzyka, ale nowości, drogi, jaką przeszedł ten chłopiec, jaką drogę przeszła jego rodzina. Gdzieś, no myślę, nie tylko podczas zabiegu, ale również po odciskało i odciska swoje piętno.
Mieliśmy z żoną tą świadomość, że jest to bardzo trudny zabieg i może się potoczyć w różnoraki sposób, ale na podstawie tego, co przeżyliśmy przez te wszystkie lata, stwierdziliśmy, że trzeba za wszelką cenę próbować, starać się, bo były takie okresy, takie momenty, stany zapalne oskrzeli czy płuc, gdzie człowiek już był na granicy wytrzymałości psychicznej. Stan małego był naprawdę kilkukrotnie naprawdę ciężki i doszliśmy do wniosku, że ta operacja, jeżeli jest możliwa, to musimy się na nią zgodzić, bo, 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 bo niepodobna jest żyć tak dalej. Natomiast nie mogliśmy też przesądzać, że się uda. Powiedzieliśmy mu przed operacją, gdzie jedzie, co się będzie z nim działo, co będzie robione. I przyjął to dość spokojnie, chociaż oczywiście na słowo jedziemy do szpitala jest ta reakcja zawsze bardzo, bardzo płaczliwa i na granicy paniki, ale dało się mu wytłumaczyć, że to już prawie, prawie ostatni raz.
Przygotowanie odpowiednich struktur naczyniowo-nerwowych, przestrzeni w obrębie szyi biorcy. Etap odcięcia tego kompleksu tkankowego. Pierwsze mikrozespolenie, połączenie tętnicy tarczowej górnej.
Pod mikroskopem, szwami, które są kilkakrotnie cieńsze od włosa. To, co żeśmy planowali, w stu procentach podczas zabiegu zostało zrealizowane. Naczynia, które były zespalane, miały średnicę pomiędzy jednym a dwoma milimetrami, nerwy poniżej jednego milimetra. Także są to rzeczy bardzo drobne, aczkolwiek no jest to akurat, może nieskromnie powiem, jakąś rutyną w naszym codziennym postępowaniu.
Kolejne etapy implantacji, tu połączenie tchawicy dawcy i biorcy.
W pierwszym etapie u chłopca prawie rok temu, bo w maju dwa tysiące osiemnastego roku odtworzyliśmy piersiową część przełyku, również zniszczoną tym środkiem chemicznym przy użyciu Okrężnicy umieszczonej zamostkowo, która została przeprowadzona na szyję i zaślepiona. Od tego momentu czekaliśmy na dawcę. dwudziestego pierwszego marca tego roku wykonaliśmy rozległy przeszczep tych wszystkich narządów w zakresie szyi, które były zniszczone, a mianowicie nasadę języka, część środkową, ustną gardła, część szyjną przełyku, krtań, tchawicę, tarczycę, gruczoły przytarczyczne, przednią ścianę szyi wraz z kością gnykową. Pewnym nowum i nadzieją na wprowadzenie do leczenia transplantacyjnego był przeszczep szpiku, który pobrany został jednoczasowo podczas przeszczepu tych narządów szyi, a dziesięć dni później po odpowiedniej obróbce został podany naszemu biorcy.
Podstawowe założenie jest takie, że przeszczepienie szpiku od tej samej osoby, od której przeszczepia się inne narządy, w tym wypadku narządy szyi i głowy, sprzyja wytworzeniu tolerancji immunologicznej. To znaczy, te komórki szpikowe powinny się wszczepić, powinny przetrwać w organizmie biorcy po to, żeby współistnieć z naturalnym szpikiem tego biorcy. I założenie jest takie, a wiemy to na podstawie modeli zwierzęcych, że jeżeli do tego dojdzie i te komórki szpiku od dwóch osób się w cudzysłowie polubią, to to się może przenieść również na polubienie przeszczepionych narządów głowy i szyi.
Funkcja tarczycy i gruczołów przytarczycznych powróciła do normy, utrzymując hormony tarczycy i przytarczyc w prawidłowych wartościach. Od kilku dni Tom, Tymek zaczął pić, popija wodę.
Jak Państwo się porozumiewają z, z synem?
Tymek stworzył dość specyficzny, taki króciutki język migowy, przy pomocy palców, rączek, gestów. W bardzo domyślny sposób, w bardzo właściwy sposób pokazuje, czego od nas chce, co sobie życzy, kogo mamy zawołać, kto ma podejść, z kim chce się bawić. Także nie uczyliśmy się języka migowego tak stricte, ale ta jego gestykulacja z czasem, prawda, jeszcze ewoluowała razem z nim i na dzień dzisiejszy naprawdę ta komunikacja jest, jest bardzo, bardzo dobra.
Dzieci są bardzo twórcze. Takie coś, co Państwa zaskoczyło.
To, co po czasie zrozumieliśmy, gdy pokazuje, odlicza na palcach wskazującym, kciuku serdecznym i tak dalej, czyli w kolejności, prawda, mama, tata, palec środkowy to jest on, mniejszy palec to starsza siostra, najmniejszy palec to, to jest najmłodsza siostra i to mówię, to jest najbardziej taki chyba ciekawy przykład, jak on to wymyślił, jak sobie to poukładał i no jak, jak rozwiązał ten problem tej komunikacji wynikającej z, z, z porażenia mięśni.
Chyba wszyscy czekamy na ten ostateczny efekt. Oczywiście odetchnęliśmy z ulgą i te pierwsze dni, które były dla nas krytyczne, gdzieś pozwoliły nam bardziej pozytywnie patrzeć na cały proces z większą nadzieją. Dzisiaj ja Osiemnasta doba od zabiegu i, i jesteśmy spokojni o wiele rzeczy, aczkolwiek czekamy dalej na postępy w zakresie rehabilitacji, na funkcję tych przeszczepionych komórek macierzystych szpiku i no na pewno do momentu, kiedy chłopiec nie wróci do domu, mówiąc i jedząc normalnie, gdzieś to napięcie będzie nam towarzyszyć.
Na pewno pierwszy, ten najbliższy rok będzie, będzie kosztował masę pracy, pracy neurologopedów głównie, być może jeszcze jakiejś dodatkowej rehabilitacji fizycznej, ale jesteśmy zbudowani słowami pana profesora, który obiecał, że dołoży wszelkich starań do tego, by zrobić tak, by, by faktycznie mały był w pełni sprawny na miarę tego, co wie. Więc myślę, że, że jeżeli nawet ta edukacja przesunie się troszeczkę w czasie, to, to będzie to naprawdę minimalne opóźnienie i uda się Tymkowi to nadrobić, bo jest naprawdę mądrym chłopcem.
Jeszcze kawałek drogi przed nim, bo po ocenie skuteczności przeszczepu tego szpiku, mamy nadzieję, że będzie pozytywna, chłopiec zostanie przeniesiony do Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka, gdzie dalsza rehabilitacja pozwoli na ten moment, trudno mi określić w czasie, czy to będą dwa tygodnie, cztery czy pięć, wrócić do domu w takiej formie, w jakiej oczekujemy.
Dla nas no, każdy jego kroczek czy spełnienie zaleceń lekarskich jest, jest, jest wielką okazją do, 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 do świętowania. Ale no wiadomo, najbardziej chcielibyśmy, życzylibyśmy sobie tego momentu, kiedy uda się mu wyartykułować w mniej lub bardziej poprawny sposób te podstawowe dwa słowa mama, tata. I potem być może dojdą dziadkowie, babcie. Cała rodzina, prawda, czeka na to i no nie tylko rodzina, jak się państwo domyślają, rzesza, ogromna rzesza ludzi.
I hop. Tak? Ale żeś ekstra wstał, super. Tak? Wszystko jest okej?
Zakładamy, że po roku będziemy mogli próbować zmniejszyć tę intensywność leczenia, a jeżeli nasza teoria się sprawdzi, to gdzieś po dwóch latach być może będziemy podejmowali próbę odstawienia. Ale jest to wciąż pod dużym znakiem zapytania, dlatego że nie mamy i nikt nie ma w tym zakresie póki co doświadczeń.
Są Państwo pierwsi na świecie.
Tak, tego typu próby, czyli przeszczepianie jednocześnie komórek szpikowych i narządów, były wykonywane w odniesieniu do transplantacji nerek, ale dotyczyły one wyłącznie transplantacji od dawców żywych, czyli w praktyce od członków rodziny. Wtedy można wszystko zaplanować, można pobrać tych komórek dużo więcej. W przypadku dawców zmarłych to wszystko jest niemożliwe. My nigdy nie wiemy, kiedy ten przeszczep się odbędzie, nie możemy żadnego leczenia wcześniej zaplanować, które miałoby ten przeszczep poprzedzać. Stąd no, nasza procedura ma charakter w istocie nowatorski.
Trudno mi tak bardzo wybiegać w przyszłość, ja jestem prostym chirurgiem i myślę, że przede wszystkim stworzyłoby to szansę. Oczywiście kolejne procedury takiego połączenia przeszczepu narządu Z przeszczepem szpiku potwierdzą, czy rzeczywiście tędy droga i czy rzeczywiście ta immunosupresja może być bardzo obniżana lub całkowicie można z niej zrezygnować, wyeliminować ją. Pewnie będzie to oznaczało to, że chorzy nie będą narażeni na wszelkie ujemne skutki immunosupresji, a jest ich bardzo dużo. Również skrócenie ogólnie pojętej długości życia. Badania są, które świadczą o tym, że immunosupresja niestety ma taki negatywny efekt.
Jeżeli się popatrzy na to, co w tej, w jakim kierunku w tej chwili idzie pani profesor Semionow jako ta liderka, jako pierwsza, ona idzie w kierunku szukania jakiegoś modulatora, jeżeli chodzi o krew.
Profesor Bogusław Maciejewski.
Tu w tym konkretnym przypadku to jest kwestia takiej hybrydyzacji, czyli zmieszania krwi własnej z produkcją krwinek dawcy. No, jeżeli to się okazałoby, że to chwyci, bo tego nikt nie wie, trzeba być dość ostrożnym w wyrażaniu swoich opinii na ten temat, to byłby to jakiś dość istotny przełom, dlatego że być może w tej sytuacji pozwoliłby uniknąć to, żeby pacjenci musieli brać te środki immunosupresyjne.
Wydaje się, że jest to kolejny nowatorski zabieg, który no, został z-, wykonany z sukcesem, przynajmniej jeśli chodzi o te wczesne skutki, ale nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, że właśnie transplantologia, która bazuje na pobieraniu narządów od innych ludzi, czy to żyjących, czy już nieżyjących, zawsze zderzała się z barierą odporności immunologicznej. To znaczy, że te obce tkanki były rozpoznawane jako wrogie i po to, żeby nie zostały odrzucone, organizm musiał być oszukiwany lekami, żeby przeżył, żeby czerpał korzyść z tego przeszczepu. Cała myśl medycyny, transplantologii była skierowana, jak w takim razie spróbować zmodyfikować immunologię własną biorcy, aby ona nie rozpoznawała przeszczepu jako szkodliwy.
Czyli okazało się, że tak naprawdę rozwiązanie, klucz do tej zagadki być może, być może podkreślmy, nie na sto procent, kryje się w nas samych.
Tak, ja pani powiem więcej. To jest taki nurt, który się pojawił niedawno w medycynie, mówiący o tym, że jeżeli nie da się jakiejś choroby pokonać, bo ona jest nieuleczalna, to w takim razie trzeba spróbować zmodyfikować chorego.
Bardzo chciałbym podziękować, myślę, że również w imieniu całego zespołu Tymkowi za jego cierpliwość, odwagę i jego ojcu za to, że nie tylko podczas zabiegu, ale towarzyszył i towarzyszy nam w każdej chwili tej trudnej drogi rehabilitacyjnej.
Resetujemy ten licznik i, i zaczynamy żyć od nowa. Nie sposób się pozbyć tego bagażu minionych pięciu lat, ale na pewno z czasem to wszystko da się pozamykać, da się poukładać, da się te najgorsze zmory gdzieś pochować, no i po prostu cieszyć się, cieszyć się tym, że Tymuś, że, że jest z nami i że jest zdrowy. Pokaż, że jest okej. <laughs> Super, fajnie.